Cze! Tu znowu pastolatarnia, kurwa drukarnia i zapraszam na kolejną pasto opowiastkę z życia. Autentyk. Jakoś się tak złożyło, że w czasie, kiedy moi pato koledzy z wioski wesoło już śmigali po naszym okolicznym stawie, jakby w dzieciństwie byli do niego wyrzucani w workach i byli zmuszeni do ratowania się przed utonięciem, ja dalej siedziałem z chipsami przed komputerem i w ogóle nie umiałem pływać. Cóż, zdarza się, stuleja atak. Często spotykaliśmy się z chłopakami u mnie i graliśmy w wormsy albo wyścigówki, jednak mnie z domu na wioskę już raczej rzadziej się wyciągało. Nie mówiąc już o wychodzeniu gdzieś z mojej własnej inicjatywy, to serio zdarzyło się może z dwa, trzy razy. Ale dzisiaj wycieram mordę tym, że przecież jestem introwertykiem. Bo wszystko da się wytłumaczyć byciem introwertykiem, szczególnie bycie leniwą kurwą. Zawsze działa. Niemniej czułem się trochę źle z tym, że patrzę z brzegu stawu, jak moi kumple się wesoło pluskają, a ja jestem jak zwolniony z W F u i siedzę jak zbity pies. Kończąc trzynasty rok życia. Taką dygresją to też jest dobre. Mój ziom wtedy miał czternaste urodziny i szczycił się, że ma już piętnaście lat. No bo trochę o logiki, no. czternaście lat już skończył. <laughs> Natrudziłem się odrobinę z tym, żeby przemówić mu do rozumu, jak działa liczenie lat, aż w końcu jego duma ustąpiła i przyznał mi, że nie, no jednak ma czternaście. No bo wiecie, no nie może być tak, że mój kolega jest jak Andy Anderson, że jak dzisiaj mam trzynaście, to on w moim wieku miał czternaście. Wmówienie mi, że ziomek z dziewięć osiem jest ode mnie dwa lata starszy, byłoby dla mnie ujmą na honorze, no bo umówmy się. dziewięć dziewięć ostatni zdrowy. Wracając do tematu, jakiś czas wcześniej został otwarty akwapark we Wrocławiu, a w okolicach mojej trzynastki park wodny otworzyli już nawet w D T R-ze. Moi rodzice złapali fazę na pływanie nie tylko z powodu coraz to atrakcyjniejszych obiektów w naszej okolicy, ale również dlatego, że ich wakacyjną zajaweczką stały się jakieś opcje last minute all inclusive, dokąd jechali, dokąd dostali jakąś mm, zniżkę na święta i poprzedniego roku na takowych wakacyjkach w jakimś basenie topiłem się jak paralityk. Dlatego pomimo mojego uporu, wynikającego najbardziej chyba z czystego lenistwa, ciągle forsowali, żebym chodził na jakieś lekcje pływania. A także brali mnie sami na losowe baseny sportowe w siedem jeden i coś pokazywali, ale to akurat mizernie zawsze wychodziło. W końcu jednak presja psychiczna przerosła u mnie poziom filmików pana Jogurcika. Jak w każdej szanującej się polskiej rodzinie, a polski rodowód mam ponad tysiącletni, sok cebulowy buzuje w naszej krwi. Tak więc kiedy powstała akcja mająca na celu krzewienie w dzieciach zdrowego trybu życia, czyli uprawiania sportu, w ramach której do któregoś tam roku życia można było za darmo uczęszczać na zajęcia pływackie we wrocławskim parku wodnym, który jak wiadomo jest najekskluzywniejszym basenem na świecie, przynajmniej cenowo, nie było już dla mnie możliwości wykrętki. Wozili mnie na to z naszej wiochy tak chętnie, że czasem zwalniali mnie z lekcji, byle nie przegapić pływanka w akwaparku. Chuj z tym, że na sportowej części, która wygląda jak każdy inny basen sportowy, są linie, głębokość od metra na początku do dwóch na końcu i kurewsko lodowata woda. Nihil novi, a ceny chyba podwójne. Ach, ta ekskluzywna renoma.
Ironiczne, zważając na to, że Wrocław nigdy nie będzie na poziomie chociażby jakiejś biedackiej Warszawy. Dopóki oczywiście nie zostanie oddany Niemcom. Ale okej, do basenu nie ma się w sumie co przyczepiać, bo nikt chyba nie spodziewał się w tym segmencie jakichś wyszukanych bajerów, a darowanemu koniu nie patrzy się w jelita. No i dobra, są te zajęcia i oczywiście pierwszy cringe pod prysznicami, gdzie się normalnie pryskają bez gaci, tylko ja stałem w moich ciasnych kąpielóweczkach, zaciskających się na dupie podczas rytuału obmycia jako ostoja wartości. Kąpielówkowo-etycznych. Całe szczęście, że Januszom i tak wszystko zasłaniały brzuchy. Idę do swojej grupy, oczywiście grupy początkującej, bo w przeciwieństwie do niektórych nie umiałem instynktownie pływać. Najwyraźniej nie posiadam genów psa, tylko rucham psa jak sra, ale to w ogóle nieistotne i na zupełnie inną pastę. Tutaj tak samo nie spodziewałem się żadnej innej sytuacji, ale jednak z tyłu głowy tliła mi się jeszcze nadzieja, że nie zostanę sam w tym upokarzającym spierdoleniu uczenia się podstaw pływania w wieku trzynastu lat. Niestety przewidywalnie w grupie miałem same kilkuletnie dzieci. Wszystkie chcą się zakolegować, zafascynowane tym, że ja, odstająco starszy kolega, będę z nimi pływał. To jest próbował nie utonąć, nieporadnie przemieszczając się z jednego do drugiego końca basenu, opakowany po całej powierzchni ciała jakimiś poduszkami, makaronami i deskami. Przysięgam, że nigdy nie zwracałem na siebie uwagi w większym stopniu, gdy moim jedynym zaangażowaniem w łapanie atencji była egzystencja. Nasz wysoki, przystojny, muskularny trener oczywiście traktował nas cierpliwie i infantylnie. Z racji tego, że wiedziałem, co czeka mnie w tej grupie, właściwie mi to nie przeszkadzało. Bardziej cringe, z którego składałem się już w podobnym procencie co z wody, wynikał z samego faktu, gdzie jestem i co robię. Więc wszystko było absolutnie okej, gdy na pierwszy ogień puścił nas z deskami, żebyśmy ćwiczyli nogi tak, jak uprzejmie zademonstrował. Część problematyczna rozpoczęła się dopiero, kiedy trochę już mieliśmy popływane i rozpoczęliśmy ćwiczenia na plecach. Nienawidzę pływania na plecach. Nie dość, że kompletnie nieprzydatne, to twój nos przeżywa takie cierpienie niezawinione, że możesz go zacząć nazywać Hiobem. Niezaprawieni w boju mają z tym niemały problem, więc podczas ćwiczeń każdy otrzymywał indywidualne korekty hehe, korektor <laughs> przyjmowanej postawy ciała i wykonywanych ruchów. No i wiadomo, że najszybsza i najefektywniejsza ich forma wiąże się z ustawieniem przez trenera twojego ciała. I to też nie jest problem, taki już miałem nacisk ze strony rodziców, że zaczęło mi nawet już zależeć na tym, żeby umieć pływać, więc mogłem przeboleć dyskomfort bycia dotykanym przez potężnego trenera. Sednem problemu było to, że była wtedy sobota, godzina dziewiąta, czyli jestem prawidłowo wyspany i jest godzina, o której w organizmie gromadzi się najwięcej testosteronu w ciągu dnia. A dwudziestoparoletnie fitlaseczki również udają się na poranny basenik w akwaparku o tej porze.
Stąd tylko się rozejrzałem, a już mój fiut był niczym Hannah Baker, bo do erekcji miał z trzynaście powodów. Walczyłem ze sobą, jak tylko potrafiłem. Niestety kolejnym powodem, z którego niekoniecznie paliłem się do pójścia na basen, była moja przypadłość do częstych erekcji w wodzie. Szczególnie, że miałem trzynaście lat. Byłem jak kaczor Donald, którego kutas pęcznieje w wodzie. No bo wiecie, tylko z wody wychodzi w ręczniku, to przy okazji macie rozwiązanie zagadki. Naturalną koleją rzeczy było to, że w tej walce poległem. Następnym etapem było ukrywanie tego w każdy możliwy sposób. Wyobrażałem sobie straszne rzeczy, byle tylko mi opadł. Jednak to też nie dało rady, bo uświadomiłem sobie, że gor też mnie podnieca. Wszystko mnie kurwa podnieca w sobotę o dziewiątej w roku dwa tysiące dwunastym. Aaaa! Mój mózg powoli przestawał sobie radzić z wymyślaniem kolejnych tymczasowych solucji problemu, szczególnie będąc systematycznie i rosnąco aktywo- atakowanym przez hormony. Miejsce rozsądnego krycia się i szukania złotego środka, jak najmniejszego podobieństwa ujrzenia erekcji przez kogokolwiek, zajął strach i jeszcze większe podniecenie. Mam takie podejście, którego bardzo w sobie nie lubię i nazywam kiszeniem problemów. Pokrótce chodzi o to, że im bardziej mam przejebane, tym bardziej mam wyjebane. I to jedynie wszystko pogarsza, bo śmierdzi jak zgniła kanapka w plecaku, której już wcześniej brzydziłem się dotknąć i wyjebać. Ale o tym też kiedy indziej. Oddałem się w całości myśli o pieniężnym ciałku jednej z pieniężnych towarzyszek sportu z linii sąsiedniej do mojej. Pływałem na plecach, a raczej powoli postępowałem do przodu, wierzgając jak niezrównoważony wierzchnią stroną końcówek dolnych kończyn ponad powierzchnię wody i zamknąłem oczy. Trzymałem deskę za głową, więc nie obawiałem się o to, że zaleję sobie twarz. Z tym, że straciłem orientację w terenie i zajmowałem cały pas. Trener, widząc, że coś mi nie idzie, zatrzymał mnie. Wszedł do mnie do wody i na spokojnie tłumaczył, jak się ustawić i ruszać, aby uniknąć kolizji z innymi użytkownikami basenu i ogólnie pływać prościej. Jasne, że to wszystko wiedziałem, to był jeszcze ten czas, kiedy szybko się uczyłem i nie miałem depresji, więc mój poziom pojmowania miałem całkiem niczego sobie. Jednak maksymalnie obsrany, byle tylko nie zobaczył mojego masztu, jak sparaliżowany nie mogłem ruszać ustami. Tylko biernie słuchałem i dawałem się ustawiać, modląc się o to, żeby robił to pod bezpiecznym kątem. Nagle, nie wiem czemu to zrobiłem, ale odwróciłem głowę w stronę pasa, na którym poruszała się pieniężna koleżanka. No i nie zgadniecie, kogo spotkałem. Zobaczyłem tylko, jak podpływa i rozpoczyna coś w stylu obroto-przewrotu. Nie wiem też, czemu ona to zrobiła. Byłem mniej więcej w środku długości pasa. W tej chwili trener złapał mnie za prawą rękę, ciągle coś bajdurząc i kładąc ją we, we właściwej pozycji. Byłem już ofiarą. Jej tyłek zakręcił dokładnie naprzeciw mojej twarzy. Był ode mnie z dziesięć centymetrów. Mimowolnie znów naprężył się mój mięsień faliczny. Trener ujął mnie w tym momencie w talii i obrócił plecami w dół. Zatrzymał się na chwilę.
Powiedział o i puścił mnie. Niezręcznie mówiąc, że już jest dobrze i żebym płynął dalej. Nie da się być bardziej czerwonym niż ja wtedy się kurwa nie da, zapewniam. Opadł momentalnie, a ja do końca zajęć nie byłem w stanie myśleć, byłem mentalnie martwy. Nie odezwałem się do nikogo do pójścia do szatni, mimo że dzieci wciąż mnie zaczepiały. Jedno nawet zapytało, co chowałem przed trenerem w majtkach. Wszyscy widzieli. Moja paranoja się spełniła. Kiedy się przebierałem, przez drzwi zaglądnęła moja mama i powiedziała: Cześć Kuba, jak się pływało? Dobrze, odpowiedziałem tak samo martwo, jak się czułem. Trener zobaczył, że to moja mama, więc podszedł do niej i zabrał ją na stronę. Odszedł smutny. Nie miałem odwagi spytać jej, o co chodziło, a przez następny tydzień obchodziła się ze mną jak z jebanym jajkiem. W końcu jadąc na następny sobotni basen spytała mnie, czy podoba mi się jakaś dziewczyna. Opowiedziałem jej o wszystkich osobach, do których kiedykolwiek przeładowywałem digla, bez wyjątków. Tamtego roku więcej nie pojawiłem się na basenie.